Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam słuchaczki i słuchaczy osiemnastego listopada. Imieniny obchodzą Roman, Tomasz oraz Agnieszka. Nietypowe święta: Europejski Dzień Wiedzy o Antybiotykach, Międzynarodowy Dzień Sztuki Islamu, Dzień Myszki Miki. Przysłowie: gdy w listopadzie wody się podniosą, to snać w zimie deszcze roszą. Jest trzysta dwudziesty trzeci dzień roku, do końca pozostały czterdzieści trzy dni. Słońce wzejdzie o godzinie siódmej dwadzieścia jeden, a zajdzie o godzinie piętnastej pięćdziesiąt dziewięć. Dzień trwa osiem godzin i trzydzieści jeden minut. Jest krótszy od najdłuższego o osiem godzin i dwadzieścia cztery minuty i jest dłuższy od najkrótszego o pięćdziesiąt sześć minut. osiemnastego listopada tysiąc czterysta siedemdziesiątego szóstego roku Jan Tarnowski z Tarnowy, syn Mikołaja Kosickiego, sprzedaje jedną drugą wsi Tarnowa i Prochy Janowi Szczodrowskiemu za dwieście grzywien z zastrzeżeniem prawa wykupu. W tysiąc pięćset siódmym roku Piotr Gniński daje Janowi Błockiemu czwartą część wsi Zielęcin jako posag swej siostry Gnińskiej z zastrzeżeniem prawa wykupu za trzydzieści osiem grzywien. W tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku rybacy z Wielichowa otrzymali od kapituły prawo łowienia ryb. Delegację rybaków wielichowskich tworzyli Mateusz Nowak, Jan Bukowski, Andrzej Garncarz i Andrzej Łojek.
Cech rybaków otrzymał prawo łowienia ryb na przewozie i innych błotnistych wodach bez przeszkody i zabronienia dworskiego. Z tego tytułu rybacy musieli płacić dworowi pięćdziesiąt złotych rocznie. osiemnastego listopada tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku w rachunkach dworskich odnotowano sprzedaż zboża na jarmarku w Wielichowie. Tego typu działalność prowadzona jednak była bardzo rzadko. Kaletka odnotowuje jeszcze ją raz w roku tysiąc siedemset trzydziestym piątym. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku od listopada do lutego tysiąc siedemset siedemdziesiątego roku w Wielichowie przebywał oddział konfederatów pod wodzą Barckiego, Białoskórskiego, Małachowskiego i Wojciechowskiego. Chodzi o Konfederację Barską. osiemnastego listopada tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku pisarzem miejskim przy magistracie wielichowskim był Mateusz Szumiński. Urząd swój pełnił do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku kapral Antoni Bzyl rozpoczął w Wielichowie zaciąg do drużyny konnej. I w tym samym dniu, w tym samym roku sierżant Jan Andrzejewski przystąpił do formowania plutonu Służby Straży i Bezpieczeństwa. Pluton liczył dziewięciu żołnierzy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w protokolarzu parafii wielichowskiej po raz pierwszy występuje nazwa Rada Parafialna. Nadal istniał podział na członków dozoru kościelnego i reprezentacji parafialnej. Taki stan trwał do dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Nowy Kurier informuje o ślubie nauczyciela Franciszka Kozubala. We wtorek dnia osiemnastego bieżącego miesiąca o godzinie siedemnastej odbył się w kościele parafialnym w Wielichowie ślub pomiędzy panią Marią Klechówną a nauczycielem panem Franciszkiem Kozubalem z Nowego Tomyśla. Nowożeńcom szczęść Boże. Druh Franciszek Kozubal był założycielem drużyny harcerskiej w Wielichowie, pracował w wielichowskiej szkole do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, a w czasie drugiej wojny światowej prowadził w Wielichowie tajne nauczanie.
Kolejna informacja z prasy pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Orędownik informuje o młynie parowym w Wielichowie na sprzedaż. Młyn parowy o sile przemiału dwanaście ton na dobę na sprzedaż. Informacji udziela Tomczak, Wielichowo, Rynek dziesięć. Tomczak chodziło o burmistrza Wielichowa Ludwika Tomczaka. Informacją z prasy kończę kartkę z kalendarza z osiemnastego listopada. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Zapraszam na inne nasze media społecznościowe. Czekam na Państwa w kolejnym dniu. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.